Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Jak to zwykle bywa na początku nowego roku, podsumujemy rok ubiegły. Jak to było w 2019 roku? Gorzej czy lepiej niż w poprzednich latach?
Podobnie. W województwie małopolskim czy w samym Krakowie jest dość znaczny spadek ofiar śmiertelnych, jak również osób rannych. Z tego się bardzo cieszymy, aczkolwiek to dalej są ofiary śmiertelne, których być nie powinno. Są ludzie, którzy być może do końca życia będą poszkodowani, będą odczuwali skutki wypadku. Natomiast w Polsce w kwestii ofiar śmiertelnych jest gorzej. Mamy już ponad 30 osób, które zginęły na polskich drogach więcej niż w roku 2018. No a jeszcze być może niektórzy ranni niestety umrą. Więc należy się liczyć, że około 40 osób więcej zginęło na polskich drogach więcej w roku 2019. W Małopolsce jest trochę lepiej. Ale ogólnie, no cóż, za mało się poprawia, nawet biorąc pod uwagę Małopolskę, czy sam Kraków, gdzie ta poprawa jest naprawdę wyraźna, bo 24 osoby zginęły na krakowskich drogach w mieście Krakowie w roku 2018, a tylko 13 w roku 2019. No to jest naprawdę dobry, duży spadek. No ale właśnie, o 13 osób za dużo. Także generalnie dobrze nie jest. Zresztą widzimy to jeżdżąc i na bieżąco obserwując to, co się w ruchu drogowym dzieje.
Przejście dla pieszych tu mamy. Przejście dla pieszych tutaj mamy. Samochody, które jechały na lewym pasie, zatrzymały się celem ustąpienia pierwszeństwa pieszym.
No nie zwróciłem, przyznam się.
Zupełnie pan nie zwrócił na to uwagi.
Wykroczenie pani popełniła.
Jakie?
A zaraz wszystko powiem. Niech pani wysiądzie z pojazdu, porozmawiamy. Dojeżdża pani do ronda, zmienia się światło na czerwone i pani przejeżdża.
Bo nie zdążyłam zatrzymać, gdybym zatrzymała.
A, czyli pani przyjechała na czerwonym, dlatego, bo się pani nie zdążyła zatrzymać.
Nie, jeszcze było żółte.
Jakie było?
Jeszcze było żółte, jak przejechałam.
Tak? Tak pani twierdzi?
Wydaje mi się, że tak.
A mi się wydaje inaczej. Nagranie mam też inne.
No dobrze, no to jak inno, to trudno, co zrobię?
No najlepiej to nie jeździć na czerwonym, a na żółtym też nie wolno.
No ja wiem, tylko tak jak mówię, jeszcze jechał autobus obok mnie.
Za takie wykroczenie mandat nakładam w kwocie 400 zł. Punktów do tego liczbowo jest 6.
Manewr, którego się pan dopuścił, jest to wyprzedzanie przed przejściem dla pieszych, czyli proszę pana, tamto...
Ale ja jechałem za gościem tamtym przecież.
To znaczy?
No jechałem za kimś, przecież nie wyprzedzałem na.
Proszę pana, ja panu już tłumaczę.
Zmieniłem pas czy coś? Nie pamiętam.
No nie, proszę pana, pański pojazd nie może przed tym przejściem i na przejściu, proszę pana, poruszać się z większą prędkością niż pojazd na pasie obok.
No.
To nie znał pan tego przepisu wcześniej?
Nie do końca tak.
Nie do końca.
A to ile dostanę punktów?
Mandat w wysokości 200 zł i 10 punktów karnych.
O sytuacji na krakowskich drogach porozmawiam z naczelnikiem krakowskiej Policji Drogowej, z którą od lat owocnie współpracujemy. Statystyki są o wiele lepsze niż w latach ubiegłych, ale 13 osób zabitych to jednak wciąż dużo.
No tak, rzeczywiście te statystyki za 2019 rok są zdecydowanie lepsze, ale też, tak jak pani tu słusznie zauważyła, są to mało zadowalające statystyki, no bo jednak jest to 13 osób, które no niestety nie doczekały 2020 roku. W dalszym ciągu też jest niepokojące, że w tych 13 osobach jest 7 osób, to są piesi. Chciałbym też zwrócić tutaj uwagę, że z tych 7 osób 5 wypadków było spowodowanych właśnie z winy pieszych, którzy w wyniku tych wypadków ponieśli śmierć.
Zbliżając się do przejścia dla pieszych, jechał pan prawym pasem ruchu. Natomiast piesi po lewej stronie zbliżali się do przejścia dla pieszych.
Tak. Nie zbliżali się, nawet nie zbliżali się do pasa zieleni.
Dobrze. Pojazdy jadą na lewym pasie ruchu, zwalniają i jadąc prawym pasem ruchu porusza się pan szybciej niż pojazdy jadące lewym pasem ruchu. A więc zgodnie z definicją wyprzedza pan. I wyprzedza pan bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. Jest to wykroczenie, bardzo niebezpieczny manewr, gdyż powoduje zagrożenie dla pieszych. W dniu dzisiejszym w związku z wykroczeniem 200 zł mandatu, 10 punktów karnych.
Nie przyjmuję mandatu.
Oczywiście przysługuje panu prawo odmowy przyjęcia mandatu karnego. Wówczas zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu rejonowego.
Bardzo proszę. Piesi nie byli w pobliżu przejścia.
A ja mówię panu o samym manewrze wyprzedzania.
W tym momencie o co panu chodzi?
O sam manewr wyprzedzania. Wyprzedzanie na przejściu i bezpośrednio przed nim. Tego manewru się zabrania.
Jeżeli jedziemy tą samą prędkością, gość nagle zaczyna hamować ostro, mimo to, że nie ma nikogo w pobliżu przejścia, to również jest moja wina, że go wyprzedziłem.
No. Zbliżając się do przejścia dla pieszych, jest pan obowiązany zachować szczególną ostrożność. Zachować szczególną ostrożność, czyli...
Zachowałem szczególną ostrożność.
Ale co to znaczy? Niech się pan wypowie, co to znaczy.
Nie będę się wypowiadał na ten temat przed panem. Proszę wypisać wniosek do sądu.
Zachować szczególną ostrożność to znaczy dostosować prędkość do sytuacji, która się może zmienić na drodze.
Prędkość była dostosowana, nie była przekroczona, absolutnie.
Prędkość, zachowanie, zabrania się wyprzedzania na przejściu i bezpośrednio przed. Czyli rozumiem, że pan nie przyjmuje mandatu, okej.
Absolutnie. Nie zgadzam się z pana decyzją.
Okej, dobra.
Statystyki są nieco lepsze w ubiegłym roku. Myśli pan, że to kierowcy zmądrzeli, czy to dzięki waszym działaniom właśnie?
No ja mam taką nadzieję, że jednak jesteśmy coraz lepszymi kierowcami, że jednak gdzieś działania edukacyjne, nie tylko represyjne, powodują to, że jednak bardziej zwracamy uwagę na to, jak jeździmy i zdecydowanie lepiej stosujemy się do przepisów w rejonach przejść dla pieszych. No tutaj mamy też w tych statystykach warto nadmienić, że 80 potrąceń w zeszłym roku było mniej do roku 2018.
Przejechał pan na czerwonym świetle.
Z góry, tak? Przez to, więc panu mówię, że nie zauważyłem, bo on stanął, nie zahamował.
Tak, z góry. Ale dlaczego stanął? Bo było czerwone.
Tak, ale ja bym wrypał się w niego, rozumie pan?
No to proszę pana, czyli co zrobić?
Nie.
Jeździć na czerwonym?
On był za duży i ja nie zauważyłem zmiana świateł. Bo było zielone i jechaliśmy, nie?
Czyli
I on nagle zahamował, a ja nie widziałem, co się stało, nie? I ominęłem go. I jak go ominęłem, to po prostu już nie chciałem hamować, nie? Tylko myślę, to przecież ci chwilę pojadą. No tak zrobiłem.
po pierwsze, nie zachował pan odpowiedniej odległości. Druga sprawa, nie zachował pan tej szczególnej ostrożności, bo to jest szczególna ostrożność polega na zwiększeniu uwagi, a pan jej nie zwiększył.
Zgadzam się. Zgadzam się.
Z uwagi na to, że wjechał pan na czerwonym świetle, nakładam na pana mandat w dniu dzisiejszym.
Zgadzam się. No. Nie, a nie może być pouczenie?
Czy policja ma pouczać za czerwone światło, tak?
Nie, no dobrze, rozmawiamy i ten, no ale jak...
No rozmawiamy, no proszę pana. Mandat za to wykroczenie nakładam w kwocie 400 zł. Punktów do tego liczbowo jest 6.
To w których miejscach w Krakowie kierowcy powinni uważać, w których miejscach mogą się was spodziewać? No i oczywiście mogą się spodziewać, że wystąpią w programie Jedź Bezpiecznie.
No w najbliższym czasie na pewno będziemy widoczni i będziemy prowadzić działania na ulicy Armii Krajowej, bo tam jednak dochodzi do potrąceń, szczególnie mam tutaj na myśli w rejonie ulicy Kołowej. Dosyć ciężko się przechodzi przez przejście dla pieszych przez niestosujących się do przepisów kierujących na alejach na wysokości Parku Krakowskiego. I tam w najbliższym czasie na pewno będą prowadzone działania.
Przed tym przejściem dokonuje pan manewru, który jest zabroniony, a mianowicie, proszę pana, wyprzedza pan pojazd, który porusza się prawym pasem ruchu.
A ja zwolniłem, tak.
No ale niewystarczająco dużo, proszę pana, pan zwolnił, żeby zrównać prędkość do prędkości pojazdu, który poruszał się obok.
Nie, no ja obserwowałem przejście, także nikt nie przechodził, jak jechałem tak, żeby...
No proszę pana, ustawa Prawo o ruchu drogowym, dokładnie artykuł 26, jasno i wyraźnie mówi o tym, jak się należy zachowywać w takiej sytuacji. Pan ten przepis jak najbardziej powinien znać. Widzę, że tutaj tak troszkę, no nie do końca pan to zna.
Znaczy ja zwolniłem, wie pan, bo widziałem, obserwowałem przejście, nikogo nie było. Zmieniłem ten pas i pojechałem po prostu.
Często pojazd, który jest na pasie, czy to lewym, czy prawym, ogranicza nam tą widoczność na tyle, że nie jesteśmy w stanie, proszę pana, zauważyć, czy jest pieszy, czy nie ma tego pieszego i dochodzi do potrącenia. Proszę pana, no niestety dzisiaj będzie grzywna, 200 zł i 10 punktów karnych.
O Jezu.
Jednym z najgorszych zachowań kierowców jest wyprzedzanie i omijanie w okolicy przejścia dla pieszych. Czy liczysz na to, że w 2020 roku coś się zmieni w tej kwestii?
No właśnie tutaj pokładamy największą nadzieję na poprawę. Raz, że prawdopodobnie w przepisach jeszcze lepiej uregulujemy sprawę pieszego, który wchodzi na przejście, względnie zamierza wejść. Ci, którzy nie chcą się podporządkować temu, o co prosimy, o czym ciągle choćby w naszych programach mówimy, no będą dodatkowo przymuszeni znacznym, myślę bardzo znacznym wzrostem mandatów.
Myślę, że rozszerzymy też katalog wykroczeń, za których będzie zatrzymanie obligatoryjne, zatrzymanie administracyjne, zatrzymanie prawa jazdy na 3 miesiące. To wszystko powinno spowodować, że właśnie w tym aspekcie sytuacja się poprawi. Aczkolwiek podstawą jest to, żebyśmy zrozumieli, co to jest wyprzedzanie. No bo wiemy, że wielu kierowców wyraźnie widać to z ich rozmowy, autentycznie nie wiedzieli, że wyprzedzają.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.